Zacznijmy rozwiązanie od wyznaczenia dziedziny tej funkcji. Z uwagi na to, że w liczbie logarytmowanej, czyli tutaj mamy niewiadomą, to musimy przyjąć następujące założenie. Otóż pamiętajmy, że logarytmy możemy liczyć tylko z liczb dodatnich. Dlatego zapisujemy taką nierówność. Jedynkę przenosimy na prawą stronę nierówności i otrzymujemy x większe od minus 1, a rozwiązaniem tej nierówności jest ten przedział, który nam zapisano. Więc sprawdziliśmy, czy dziedzina jest policzona poprawnie. Teraz będziemy rysowali wykres funkcji. Najpierw instrukcja. Jak go narysować? Zaczniemy od tej najbardziej podstawowej funkcji o wzorze logarytm o podstawie 2 z liczby x. Żeby narysować taki wykres, stwórzmy sobie jeszcze działanie, które nam pomoże określić współrzędne punktów, które będą należały do tego wykresu. To działanie bierzemy z definicji logarytmu. Gdybyśmy zapisali y zamiast po lewej stronie po prawej stronie, to wówczas zobacz, mamy tak 2 do potęgi y to się równa x. I teraz w miejsce y, tego y, dobra, jednego y, wstawmy trzy liczby minus 1, 0 oraz 1 i wyznaczmy potęgi. 2 do potęgi minus pierwszej to 1 druga, 2 do zerowej to 1, 2 do pierwszej to 2. Zapiszmy najpierw współrzędne x-owe punktów. Zobacz, wystarczy porównać. Jeśli tu mam x, no to x-ami są te liczby. Więc zapisuję jedną drugą, jedynkę oraz dwójkę. Następnie y to te liczby, czyli wpisujemy minus 1, 0 oraz 1. Dobra, te punkty będziemy zaznaczali w układzie współrzędnych, ale musimy dalej jeszcze rozpisać sobie instrukcję rysowania. Dobra, to tak. Kolejnym etapem będzie przesunięcie wykresu funkcji o wektor. Żeby tutaj przy x pojawiła się plus jedynka, wektor przesunięcia musi mieć współrzędne minus 1, 0. Tak, minus 1 to nie jest pomyłka. Pamiętajmy, że zawsze bierzemy współrzędną x-ową wektora z przeciwnym znakiem. I wówczas tutaj otrzymamy x dodać 1. A co się tutaj stanie z punktami? Jak one będą w tym przekształceniu wyglądały i się zachowywały?
No jeżeli nie ma przesunięcia wzdłuż osi y, na y mamy 0, no to współrzędne y przepiszemy. Natomiast jeśli tutaj mamy przesunięcie na x o jedną jednostkę w lewo, to oznacza, że od współrzędnych x-owych musimy odjąć jedynkę, więc otrzymamy minus 1 drugą, tutaj 0, a tutaj 1. Natomiast współrzędne y nie zmienią się. O. Dobra. Kolejne przekształcenie. Ostatnie. Mamy tylko trzy przekształcenia. To kolejne przekształcenie polega na symetrii względem osi x. I wówczas w takiej symetrii tutaj przed wzorem funkcji pojawi się znak minus. Tak, czyli do całego wzoru, do całego y dopisaliśmy minus. To oznacza, że to jest symetria względem osi x. Tak dziwnie to wygląda, prawda? No przecież do y dopisaliśmy minus, a mamy symetrię względem osi x. Jak to? A no właśnie tak, zobacz. Jeżeli do y będziemy dopisywali znak minus, to x się nie zmienią. X po prostu zostają, natomiast y będą liczbami przeciwnymi. To oznacza, że punkt, który załóżmy jest położony po prawej stronie osi y, przeskoczy nam na lewą stronę osi y. Nie no, co ja opowiadam, przecież widać po tych współrzędnych, że punkty będą nam przeskakiwały symetrycznie względem osi x, przecież to jest zapisane. Dobra, przejdźmy do rysunku i wszystko się za sekundkę wyjaśni. Zaznaczymy trzy punkty o współrzędnych, które podałem w instrukcji rysowania. I przez te punkty prowadzimy krzywą, która jak widzisz nie przecina osi y. Następnie tą krzywą musimy przesunąć o jedną jednostkę w lewo, czyli każdy punkt należący do tej krzywej przesuwamy o jeden w lewo. Ten punkcik tu, ten tu i ten tu. Tak i rysujemy nową krzywą. Później ten wykres trzeba przekształcić względem osi x. W symetrii względem osi x. Zobacz, co się wydarzy. Widzisz? Czyli każdy punkt, który należy do wykresu niebieskiego, trzeba odbić względem osi x na drugą stronę. Dlatego jak widzisz, współrzędne x-owe się nie zmieniają, a współrzędne y-owe stają się przeciwnymi liczbami.
Tu mamy to. Który tu jeszcze punkt? Ten zostaje na swoim miejscu, a ten przeskakuje nam tutaj. I to jest wykres funkcji f od x. Teraz sprawdźmy jeszcze rachunkami, czy liczba 0 jest miejscem zerowym funkcji. No tutaj widać z rysunku, że jest. Ale czy tak jest? Policzymy. Zrobimy sprawdzenie. Zapiszmy jeszcze raz wzór funkcji. F od x to się równa minus logarytm o podstawie 2 z x dodać 1. Dopiszmy dziedzinę tej funkcji. No i teraz policzmy miejsce zerowe, to znaczy sprawdźmy, dla jakiego x ta funkcja przyjmuje wartość równą 0. Czyli żeby policzyć miejsce zerowe, musimy przyrównać cały wzór funkcji do zera. To może najpierw podzielmy obustronnie równanie przez minus 1, po to, żeby zniknął minus. Możemy oczywiście podzielić lub pomnożyć przez minus 1. Wówczas po lewej stronie zostanie logarytm o podstawie 2 z x dodać 1. To się równa 0. No i teraz tworzymy tutaj takie równanie, nowe równanie w oparciu o definicję logarytmu. Czyli musimy wziąć tą dwójkę, podnieść ją do potęgi zerowej i wówczas powinniśmy otrzymać liczbę logarytmowaną. Czyli mamy x dodać 1 to się równa 2 do potęgi zerowej. Stąd x dodać 1 to się równa 2 do zerowej to jest 1, czyli x jest równe 1 odjąć 1, 0. No i rzeczywiście potwierdza się, liczba 0 jest miejscem zerowym funkcji f. F od 0 równa się 0. Za chwilkę w kolejnych odcinkach bonusowych przeliczę kolejne przykłady.